Przedstawiamy Wam automatyczną montażownicę do opon osobowych EVERT model B P osiem dziewięć siedem V. Model ten został wyposażony w szereg funkcji ułatwiających pracę operatora oraz umożliwiających bezpieczną obsługę nawet najbardziej wymagających opon typu Runflat. Najważniejsze cechy montażownicy EVERT B P osiem dziewięć siedem V to jednofazowy silnik inwerterowy, umożliwiający płynną regulację obrotu koła w zakresie od zera do dwunastu obrotów na minutę. Dzięki temu operator może precyzyjnie dobrać prędkość pracy urządzenia adekwatnie do stopnia trudności operacji. Bieg wsteczny, który pomaga w wypadku zakleszczenia opony. Uchwyt centralny, który eliminuje niebezpieczeństwo uszkodzeń felgi przez tradycyjne szczęki, które w tym modelu nie występują. Opatentowana włoska głowica Z D zero pięć, która automatycznie demontuje oponę z felgi. Ramię pomocnicze, które odciąża operatora w procesach montażu i demontażu opony.
Ramię zbijaka z dwustopniową regulacją i mocnym siłownikiem oraz nakładką chroniącą felgi przed uszkodzeniem. Masa, z jaką naciska zbijak, to aż dwa tysiące osiemset kilogramów. Pneumatyczna winda pomaga umieścić koło w sposób bezpieczny na maszynie. Dzięki temu zmniejszamy ryzyko uszkodzenia koła, a przede wszystkim minimalizujemy wysiłek, jaki operator musi włożyć w pracę, co ma szczególne znaczenie w trakcie sezonu wymiany opon. Wysokiej jakości pistolet z manometrem oraz zespół przygotowania powietrza z osuszaczem i naolejaczem produkcji europejskiej. Nie możemy również zapomnieć o tym, że montażownica EVERT B P osiem dziewięć siedem V objęta jest dwuletnią gwarancją, a kupując ją w Inter Cars, każdy klient otrzymuje bezpłatny montaż i uruchomienie urządzenia.